Wiele razy słyszałem tekst, tutaj na przykład w kręgach, czy to właśnie ekip Notre Dame, czy, czy w domowym kościele, że my, małżonkowie, potrzebujemy księdza. No tak, zgadza się. Ja to przyjmowałem bardzo często, nie? Bardzo często mnie tak wbijało w pychę, nie? No tak, no teraz ja. Ja tu jestem najważniejszy, ja wam powiem, jak macie żyć, nie? Takie poczucie wyższości, taki klerykalizm w czystej postaci. Ale na szczęście jest kilka par, także tutaj obecnych, za co dziękuję, które mnie z tego wyprowadzają. Nie na zasadzie my sobie teraz bez ciebie poradzimy, absolutnie nie, bo wychodzenie z klerykalizmu nie jest negowaniem kapłaństwa. Ja czułem się i nadal czuję się dla nich ważny, ale oni pokazali, że ja potrzebuję ich. Potrzebuję małżeństwa, żeby być księdzem, żeby nie być byle jakim księdzem.